Siemanko, z tej strony Dyszka, tak jest, zrobiłem to, właśnie będę, <laughs> właśnie to robię, będę uzupełniał album, mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć przy nim. No i zobaczymy, mam tu ponad sześćdziesiąt chyba sześć kart, albo no niecałe siedemdziesiąt, powtórek mam nawet chyba z osiemdziesiąt, ale tak je poselekcjonowałem, że będę wkładał, bo niektóre już są włożone. No i może się zdziwicie lub też nie, ale jak widzicie, tu mam powkładane karty specjalne razem z goldami, no bo tak to właśnie robię. Jak widzicie, tu mam już wszystko, cały komplet kart specjalnych niebieskich, a kart czerwonych specjalnych no brakuje mi w liczbie dwóch sztuk. No zobaczymy. Myślę, że je znajdę spokojnie, ale z czasem. Także goldy, wiem, że na goldach są tutaj statystyki, gdzie, gdzie grali piłkarze, ale no spoko. Także jest tutaj sporo tych kart do włożenia. Mam nadzieję, że ogarnę się to jakoś w kilkunastu minutach. No i od razu tutaj mamy, zaczynamy od Fabiańskiego, czyli numer dwa. Dawno już nie uzupełniałem od albumu. Ostatni album to uzupełniałem jakiś tam, aha, tu jest powtórka, także powtóreczkę damy tutaj. Kolejny goldzik to jest numer dziewięć, sześć, siedem, sześć, siedem, osiem, dziewięć, to też jest powtórka, także jak widzicie powtórek mam tutaj trochę jest, nawet goldzików. Przechodzę na kolejną stronę, no na... ciekawe, czy mi się uda w ogóle uzbierać jakiegoś całego piłkarza, no ale to za chwilę się przekonamy. Numer jedenaście, czyli to jest gold Krychowiak, czyli on wędruje, może ja sobie zrobię tak, będzie mi szybciej, łatwiej i będę brał po kolei. Kolejną kartą jest, tutaj mamy pomocnik Frankowski, numer piętnaście, ale też już go mam, tu też jest jego powtórka. No i ostatni goldzik, który tu jest, to jest Piątek, bardzo fajnie, że go mam i on ma numer osiemnaście, czyli on trafia tutaj. No nie mam dużo tych goldów, ale myślę, że spokojnie z czasem być może uzbieram więcej. No nie wiem, czemu tak jest, że nie trafiam ich dużo, no ale trudno. Dobra, to zaczynamy od Roberta Lewandowskiego. Jak widzicie, mam na razie w albumie tylko jedną jego kartę, no ale czas powkładać tutaj dalej, czyli numer dwadzieścia, ten ma numer dwadzieścia jeden, czyli tu będzie karta numer dwadzieścia Roberta. Kurczę, sześćdziesiąt sześć kart, no trochę tego tutaj będzie. Tym bardziej, że takie wkładanie, gdzie przed twarzą mam kamerę, no nie należy do, no i patrzcie, no taka tutaj, e, ok, nie należy do, do łatwych.
Kolejny numer dwadzieścia, czyli powtórka. Numer dwadzieścia jeden ląduje obok. Mi się wydaje, że raczej nie, nie nazbieram wszystkich kart, jeżeli chodzi o jakiegoś danego zawodnika, bo no jest ciężko. Jest ciężko trafiać te karty. Karta komiksowa Roberta e, już jest. Kolejną kartą to jest numer dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery to jest numer dwadzieścia pięć. E, no i już tutaj e, przechodzimy do Łukasza Fabiańskiego. No fajne jest to, że z tyłu mamy oczywiście obrazek, który się układa z czasem, jak wkładamy karty i ułoży się fajny obrazek jakiś meczowy. To też jest takie fajne. Łukasz Fabiański, numer trzydzieści. To jest dwadzieścia, trzydzieści to jest numer tutaj. No, napiszcie, ile wy macie już takich kart. Czy na przykład macie już cały album, bo jeżeli macie cały album, no to takie zazdro fajne, pozytywne. Numer trzydzieści jeden. O, i proszę, tutaj mamy e, mega kartę numer trzydzieści sześć, czyli ona jest tutaj i trzydzieści pięć. E, I tu już nam e, wskoczył Wojciech Szczęsny. Także tu mi brakuje dwóch kart, aby skompletować Fabiańskiego. Jedna komiksówka i bazówka. No i obrazek już tutaj, <laughs> jak widzicie, z głową Lewandowskiego. No fajnie to tak się złożyło. I tu jeszcze jest specjalna. <laughs> No spoko, to takie fajne. Dobra, no i lecimy teraz już tutaj z bramkarzem Szczęsny. Szczęsny numer trzydzieści siedem. Nie wiem, czy to mam, czy też nie. To jest numer trzydzieści dziewięć, czyli to będzie pierwsza karta. No i raczej Wojciecha Szczęsnego na pewno całego mieć nie będę. Tutaj jest karta komiksowa, czyli trafia tu. Fajnie. No i to było wszystko, jeżeli chodzi o Fabiańskiego. I też dwie karty brakują, czyli karta mega i jedna bazówka, a obrazek bez twarzy, ale tutaj mamy też znowu Lewandowskiego, <laughs> rękawice Fabiańskiego, <laughs> ale bez twarzy Szczęsnego. No dobra, no to lecimy dalej i mamy tutaj Kamil Glik. Mam już trzy, sześć kart jego i to jest numer, karta numer pięćdziesiąt cztery. No i to by było na tyle, czyli brakuje dwóch kart komiksowych. Obrazek, a już zasłonił Lewandowskiego, ale nawet fajnie się to tutaj też ułożyło. Dobra, kolejny Rybus. Maciej Rybus, numer pięćdziesiąt pięć, czyli pierwsza karta.
Jest tu. No jakoś tutaj mam problem z wkładaniem właśnie tu. Ok. Maciej Rybus, me-, karta mega już jest powtórką. Maciej Rybus, karta komiksowa, czyli trafia tutaj. Te komiksówki naprawdę chyba mi się najbardziej podobają z całego tego albumu. I na pewno będę chciał mieć wszystkie komiksówki. E, numer sześćdziesiąt jeden, czyli tu. No i patrzcie, też znowu dwie karty brakują. Czyli będzie głowa, e, Glika, a ciało, a ciało Rybusa. No cóż. <laughs> Dobra, kolejnym graczem mamy tutaj Bereszyński, karta mega na dzień dobry, wpada do środka, bo zawsze wpada na środek. Bereszyński, ciach. Numer siedemdziesiąt to jest powtórka. Numer siedem, aha, bo aha, jedną kartę tylko trafiłem, ja cię sunę. Czyli trzy karty tylko Bereszyńskiego. Nie wiem, co się stało. Ale patrzcie, jak to śmiesznie wygląda, nie? Kamil Glik ma ciało Bereszyńskiego, takie, taka, takie miniaturowate. No ale dobra. E, okej. Okay. Bednarek. Bednarek, mamy tutaj Bednarka, trochę kart jest. Mamy tutaj komiksówki. E, karta numer siedemdziesiąt osiem trafia zapewne tutaj. siedemdziesiąt sześć trafia tu, bo tu będzie karta mega. E, I karta numer siedemdziesiąt cztery, czyli jest to, a to jest chyba powtórka, tak? To jest powtórka, a siedemdziesiąt cztery trafia tu. Okej, tak? siedemdziesiąt cztery, tak. Dobra, i zobaczymy, co się stanie, jak odwrócę teraz. Eee, no fajnie, patrzcie to, nie? <laughs> Bednarek, znowu ciało Bereszyńskiego. <laughs> Ale tutaj takie skrzyżowane nogi jakieś, no, no okej, no nawet spoko. Dobra, e, Kędziora. Mamy tutaj teraz Kędziorę. E, czemu Kędziora? A gdzie Bednarek? Ej, halo, tu jeszcze Bednarka miałem, patrzcie. E, tu, czekajcie, bo tu jeszcze Bednarek był, o. Czekajcie, czekajcie. Numer siedemdziesiąt dziewięć e, to będzie tu. E, aha, i tu jego powtórka. Dobra. Ale to nic nie zmienia faktu, że dalej obrazek jest taki, jak jest. E, no i lecimy dalej. E, mamy tutaj teraz Kędziora. Kędziory mamy kart jeden, dwa, trzy, cztery. cztery karty Kędziory. I to jest numer osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa. A tu, czyli to będzie ta pierwsza karta. No, ładnie wszedł. osiemdziesiąt cztery, czyli to będzie karta tutaj. Zobaczymy, jaki obrazek wyjdzie.
No nawet śmiesznie to tak, tak nie jest. Dobra. E, mamy komiksówkę osiemdziesiąt siedem, czyli tutaj jest, e, wchodzi tutaj, no halo, no jesteś. I osiemdziesiąt dziewięć, czyli tu. No to i znowu dwie karty brakują, coś te dwójki mnie prześladują. No i mamy tutaj już e, Kędziorę prawie w całości, brakuje mu e, no, lewej nogi i, e, i troszkę ręki. Dobra, e, przechodzimy do Kuby Błaszczykowskiego. Ole, e, Błaszczykowski Kuba. E, no i tutaj trochę się zasmuciłem, ponieważ myślałem, że będę miał więcej kart do niego, a okazuje się, że mam tylko trzy nowe karty i to jest numer karty numer dziewięćdziesiąt trzy, czyli ta karta wchodzi tutaj, a tu czemu dziewięćdziesiąt trzy? Ale ja jestem ślepy, naprawdę, do okulisty znowu się muszę wybrać. dziewięćdziesiąt trzy karta wchodzi tu, ciach, a tu mamy Kubę, jak się cieszy, jak strzelił gola, numer dziewięćdziesiąt jeden. Okej, dobra, i tu mamy jeszcze Kubę z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć. Także nie zdziwcie się, jak zobaczycie mnie noszącego okulary, bo to już tak jest. I już wchodzimy tutaj. Mamy, no i trzy karty, czyli karta mega i dwie karty komiksowe mi brakują. Kamil Grosicki. Kamila Grosickiego mam kart ile? jeden, dwa, trzy, cztery, cztery karty. Cztery karty, no nawet spoko, ale wszystko bazówki, ponieważ brakuje tylko jedna komiksowa, czyli numer sto dwa prawy górny róg. Karta numer sto sześć. To jest sto cztery, sto pięć, sto sześć. No tutaj już muszę tak wkładać. Od razu już tu się obrazek buduje. sto osiem i sto siedem, czyli sto osiem, dobrze, sto sześć, czyli sto siedem trafia, no tutaj, a ta karta z nogą, e, nie, no coś tutaj jest nie halo. Czekajcie, bo ta noga, to powinno iść tu, ok. <laughs> Mu chciałem dać nogi tam po lewej stronie, no dobra. E, zgadza się, sto sześć, sto siedem, sto osiem, no zgadza się, dobra. Jeżeli będzie jakiś błąd, to sobie to później poprawię, ale nie, z tego co widzę, to jest wszystko ok. Lecimy dalej. E, Krychowiak. No Krychowiaka dość dużo kart już mam, brakują mi tylko trzy karty. No i tutaj miałem tylko właśnie jedną kartę z tych wszystkich, co otwierałem saszetek. I to jest numer karty numer sto szesnaście i on trafia tutaj, czyli druga połowa piłki, fragment kolana, no i brakuje karty mega i bazówki. No, czyli tutaj mamy głowę Krychowiaka.
O, dziesięć, jedenaście. No spoko, może być. Dobra, kto jest następny? Patrzcie, nawet nie miałem żadnej karty na tej zakładce, a jest to, uwaga, Piotr Zieliński. jeden, dwa, trzy, cztery, cztery karty Piotra Zielińskiego. Karta mega od razu wpada na środek, żebym miał ułatwienie teraz, które dalej numery, to jest sto dwadzieścia dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli ta karta wpada tu, zgadza się, a może poukładam to tak, po obrazkach. Myślę, że ta będzie tu, a ta gdzie będzie? Mi się wydaje, że będzie chyba tu, prawy górny róg. Tak coś mi się tak coś, tak coś mi się wydaje, tak? sto osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. No i też tak można sobie układać album. Ho, też niezłe wyzwanie. Ułóż album po obrazkach. No dobra, Karol Linetty. Karol Linetty, dwa, trzy, trzy karty. Trzy karty. Dobra, no to zobaczmy, czy uda mi się ułożyć te, te karty właśnie tyłem. No to wkładamy. Myślę, że to będzie tu, to będzie tu, a to będzie tu. No to easy było, banał. Banał, banał, banał. Dobra, no i co? Zgadza się, zgadza się. No i tutaj już mamy e, nogi Krychowiaka i Grosickiego, a tutaj Linetty, noga Linettiego. I teraz e, Mateusz Klich. Pozdrawiam wszystkich Mateuszów. E, jedna karta jego. No, okej, tak bywa. No i numer sto czterdzieści cztery, czyli wpada jego noga ha, do albumu. Spoko. No tak jak widzicie, no chyba będę miał ciężko, żeby uzbierać jednego zawodnika. E, dobra, Przemysław Frankowski, Franek, łowca bramek, ale to się wzięło jeszcze za starych czasów. E, kto pamięta, daje łapę w górę i pisze pamiętam. E, i to jest numer sto czterdzieści siedem i sto pięćdziesiąt trzy, czyli ta karta trafia tutaj. Ciach, a ta karta trafia tutaj. No i znowu sytuacja podobna, gdzie brakuje karty mega, no i dwóch komiksówek. No, szkoda. Dobra, Arkadiusz Milik, tylko dwie karty, czyli mam ich nowych tutaj, no nawet sporo, cztery. Mam cztery nowe karty. Karta mega oczywiście wpada na środek, no i znowu po obrazku uzupełniamy. W sumie jest to takie nawet dosyć szybsze. Piłka będzie zapewne tu. E, a, e, halo? E, a panie my... A co to jest?
Aha, bo my teraz Milika robimy. To co ja z tym Frankowskim? Dobra, bo ja już tutaj Milika od razu wkładam. No to spoko. Ja już się pogubiłem. Ha. No dobra. Nie wiem, co się stało. Lekki zamuł albo coś takiego. No i tutaj numer, to będzie ta karta tu. Dobra, to już jesteśmy przy Miliku. Tak przeskoczyliśmy chyba szybko z Frankowskiego do Milika. No. I też trzy karty. Albo dwie karty brakują, albo trzy karty. Proszę bardzo, tutaj ręka <laughs> Frankowskiego. Dobra, no i lecimy dalej. Kownacki. Kownackiego mam tylko jedną kartę i jest to karta komiksowa numer sto sześćdziesiąt. No i zobaczmy, gdzie ona by pasowała. No to chyba tylko i wyłącznie tutaj, bo po ramce idzie poznać. Także tam w tle chyba nie wiem, czy to balony, czy jakaś reklama. No i też trzy karty brakują. Co się dzieje? No masakrycznie. No i cóż, no ostatni nasz snajper tutaj, Krzysztof Piątek. No i jego kart no mam tutaj no dość dużo. Tylko chyba jak są tu jakieś powtórki. E, tu jest karta mega. Dobra, no to poczekajcie. E, karta mega wchodzi tu. E, o, tu mamy buta. E, a może tak? Nie. O, tą już kartę mam, czyli to już jest powtórkowa. Dobra. Ta noga już jest, to jest powtórka. I proszę, z pistoleta pam, pam. Czy jakoś takoś on tam robi? Oczywiście nie potrafię tak jak on. Super. No i tutaj e, też jego ręka, e, powtórkowa karta. No i co? No i też dwie karty. No, no to w sumie już uzupełniłem album. Trochę kart brakuje, no ale wiecie, ja jestem bardzo zadowolony, że mam komplet już niebieskich specjalnych. Za niedługo będzie komplet czerwonych. No i teraz jeszcze przegląd całego takiego albumu, który aktualnie mam. Czyli dwie karty, cztery, o, uderzyłem cztery karty, sześć. Dobra, nie będę liczył, ale teraz robimy taki przegląd ogólny albumu. No i nawet zaczyna to się fajnie prezentować. Na pewno całkowity efekt będzie fajnym wrażeniem, jeszcze tym bardziej, że jak ja go będę miał, albo ty, cały album, bo to na pewno jest fajna pamiątka. No dobrze, no to jest, jesteśmy już ku końcowi, dobiegamy. Zostawcie łapeczkę oczywiście. I jak zostawicie nawet sporo łapeczek, to jak dozbieram jakieś karty, to może jak będę już kończyć ten album, to nagram kończenie uzupełniania albumu. No i tutaj obrazkiem praktycznie w całości piątka Was żegnam serdecznie, zostawcie łapeczkę i tak jak obiecałem, odcinek osiemnaście minut, no, czyli norma. Pozdrawiam Was, dyska, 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 dysko. Dobra, dyszka, cześć.